Et un soir, en rentrant de mes cours, en fin de journée, eh bien, je me suis euh, allongé sur mon lit, dans ma petite chambre d'étudiant, euh, dans une ville qui s'appelle Lille, pour ceux qui connaissent.
Pewnego dnia pod wieczór, wracając po zajęciach do domu, położyłem się na łóżku w moim małym studenckim pokoju w mieście na północy Francji zwanym Lille, dla tych, którzy je znają. Byłem trochę zmęczony, ale nic poza tym.
J'étais un peu fatigué, mais sans plus, c'est tout. Voilà, je me suis allongé comme on, on va s'allonger pour se détendre, comme ça, à la fin d'une journée.
I położyłem się tak, jak się kładzie, żeby się zrelaksować pod koniec dnia. Po kilku minutach w tej odprężającej postawie odniosłem wrażenie, że jestem coraz mniejszy w moim ciele i że coś w nim się kurczy.
Et euh, au bout de quelques minutes, dans, dans cette attitude de, de relaxation, euh, j'ai eu l'impression que je me faisais de plus en plus petit dans mon corps, enfin qu'il y avait quelque chose qui, qui rétrécissait dans mon corps. Et en une fraction de seconde, au bout de quelques minutes de ces sensations-là, hop, je suis sorti de mon corps.
W ułamku sekundy, po krótkiej chwili tego uczucia, hop, znalazłem się poza ciałem. Coś wyszło z mojego ciała i zobaczyłem nagle siebie leżącego na moim łóżku.
C'est-à-dire quelque chose est sorti de mon corps et je me suis vu tout d'un coup euh, allongé sur mon lit.
Zobaczyłem swoje ciało leżące na moim studenckim łóżku.
J'ai vu mon, mon corps allongé sur mon lit d'étudiant. Et là, évidemment, en, en vivant cela euh, rapidement, je me, j'ai pris conscience que ce deuxième corps dans lequel se trouvait ma conscience n'était pas matériel, qu'il n'avait pas de, il n'y avait pas de solidité, de résistance par rapport à la matière de ce monde-ci.
Oczywiście, doświadczając tego w okamgnieniu, zdałem sobie sprawę, że to drugie ciało, w którym znajdowała się moja świadomość, nie było materialne i nie miało żadnej solidności ani oporu w stosunku do materii tego świata.
Donc j'ai encore pris à peu près, à peu près six mois, si mes souvenirs sont bons, pour maîtriser plus ou moins cette technique.
Jeśli dobrze pamiętam, opanowanie tej techniki zajęło mi około sześciu miesięcy i właśnie po doświadczeniu tego typu, po którym szczególnie czułem wewnętrzny spokój, poczułem, że ten gwiżdżący dźwięk, który słyszałem, stawał się ultradźwiękiem.
Et c'est à l'issue d'une de, de, des expériences de ce type où je me sentais particulièrement, je vais dire, en paix avec moi-même, que j'ai senti à un moment donné que ce, ce, ce sifflement que j'entendais devenait un ultrason. Et quand il est devenu un ultrason, je me suis, j'ai, j'ai aperçu devant moi, autour de moi, je ne sais pas, c'est difficile à dire, une spirale de lumière.
I wtedy dostrzegłem przed sobą lub wokół siebie, trudno powiedzieć, spiralę światła, która zasysała mnie całkowicie w kierunku czegoś innego.
Et une spirale de lumière qui m'a complètement aspiré vers autre chose.
Po drugiej stronie tej spirali światła lub tego, co czułem jako koniec tej spirali, niespodziewanie znalazłem się we wszechświecie innym niż nasz.
Et de l'autre côté de cette spirale de lumière, c'est-à-dire à l'extrémité, ou ce que j'ai senti comme étant l'extrémité, eh bien, je me suis tout à coup trouvé dans un autre univers que le nôtre.
Wszechświecie, który wydawał mi się wyjątkowo konkretny.
Euh, un univers de, qui me paraissait extraordinairement concret.
Moje stopy stały na trawie, która była prawdziwa.
Mes pieds se posaient sur de l'herbe qui était concrète. La différence de, de ce monde-là que je découvrais tout d'un coup, eh bien, c'était que j'avais la sensation qu'il n'y avait pas un soleil quelque part, mais que la lumière était dans tout ce qui était présent, dans les arbres, dans la nature, et cetera.
Różnica tego świata, który nagle odkrywałem, polegała na tym, że miałem wrażenie, iż nie było słońca gdzieś, ale że światło było we wszystkim, co było obecne, w drzewach, w naturze i tak dalej.
Ça, ça a été ma, ma toute première expérience de, de prise de contact avec ce que j'ai compris comme étant plus tard le monde de l'âme, ou l'un des mondes de l'âme.
To było właściwie moje pierwsze doświadczenie kontaktu z tym, co zrozumiałem później, że było jednym ze światów duszy.
J'ai très vite été en contact dans ce monde-là, ce monde de lumière, appelons-le comme ça, tout simplement d'abord, avec un être, une présence lumineuse qui m'a, je pourrais dire, enseigné d'une certaine façon, en me parlant eh bien, de la réalité de l'âme.
W tym świecie światła, tak go nazwijmy, bardzo szybko nawiązałem kontakt z istotą, świetlistą obecnością, która w pewien sposób uczyła mnie, przemawiając do mnie o rzeczywistości duszy.
En fait, j'ai compris que ce, ce véhicule semi-gazeux, semi-électrique dans lequel je voyageais depuis des années, j'expérimentais des phénomènes depuis des années, c'était tout simplement ce que l'on appelle globalement l'âme.
Zrozumiałem, że ten półgazowy i półelektryczny wehikuł, w którym podróżowałem i przez który od lat doświadczałem zjawisk, był tym, co globalnie nazywa się duszą.
Et Alors, l'une des... J'étais très vite en, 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 en confiance avec cette présence de lumière, évidemment.
Bardzo szybko nabrałem zaufania do tej obecności światła i pamiętam, że jednym z pierwszych pytań, jakie mu zadałem, odbywało się to telepatycznie, było, więc to jest raj.
Et je me souviens que l'une des premières questions que je lui ai posées, ça se faisait de façon télépathique, c'est « Alors ici, c'est le paradis ». J'ai, j'ai dit ça très naïvement, comme ça, évidemment, hein, puisqu'il me parlait du fait que j'étais dans mon âme.
Oczywiście powiedziałem to w bardzo naiwny sposób, ponieważ on mówił o fakcie, że jestem w środku duszy.
Non, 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 pas du tout.
Odpowiedział, nie, nie, wcale nie.
Alors je lui dis, c'est l'au-delà. Pas tout à fait.
Powiedziałem więc do niego, więc to jest życie pośmiertne?
C'est un des au-delà. Et là, j'ai commencé à comprendre, d'abord de façon théorique, puis ensuite de façon pratique, qu'il n'y avait pas un monde de l'au-delà, mais une grande quantité, je dirais une infinité de mondes de l'au-delà.
Nie całkiem. To jeden z zaświatów. Wtedy zacząłem rozumieć, najpierw w sposób teoretyczny, a potem praktyczny, że nie istnieje jeden świat poza śmiercią, ale wielka ilość, a nawet powiedziałbym nieskończoność tych zaświatów.
Et ça m'a pris évidemment un certain temps pour débroussailler tout cela, pas seulement en compréhension intellectuelle, ça c'était moyennement intéressant, mais à expérimenter la réalité qu'il y avait une infinité de l'au-delà.
Oczywiście zajęło mi trochę czasu, by to wszystko uporządkować, nie tylko w intelektualnym zrozumieniu, ale w doświadczeniu rzeczywistości, że istnieje nieskończona liczba światów pośmiertnych.
Et j'ai pris conscience petit à petit que eh bien, ce, ce corps de la conscience, qui, qui est le nôtre dans notre état éveillé comme ça, mais aussi lorsqu'il sort de notre corps, eh bien, cette âme, ce corps de la conscience, vibre pour chacun de nous sur une certaine fréquence.
Stopniowo uświadomiłem sobie, że to ciało świadomości, które jest naszym w stanie czuwania, a także kiedy przenosi się poza ciało, wibruje dla każdego z nas na pewnej częstotliwości.
Et que cette fréquence nous envoie dans ce que l'on appelle l'au-delà, sur un, un monde, un plan d'existence qui a la même fréquence que notre corps, que le corps de notre âme.
I że ta częstotliwość wysyła nas do tego, co nazywamy zaświatem.
Et c'est cela qu'il faut bien comprendre, c'est-à-dire que l'au-delà est, l'univers est un, notre univers est un univers multicouche.
Do płaszczyzny istnienia, która ma taką samą częstotliwość jak nasze ciało duszy. Musimy to właściwie zrozumieć, to znaczy, że nasz wszechświat jest wielowarstwowy, co oznacza, że istnieje nieskończona ilość warstw i egzystencji, które są równoległe do siebie i które mogą się przenikać.
C'est-à-dire qu'il y a une infinité de, de strates d'existence parallèles les unes aux autres et qui peuvent s'intercaler. J'ai passé beaucoup d'années vraiment à, je dirais, à, essentiellement à expérimenter cette, euh, cette, cette multitude d'univers.
Spędziłem wiele lat istotnie doświadczając tej mnogości wszechświatów i każdy świat, każdy byt wibracyjny ma swoją własną definicję życia.
Hein. Et chaque demeure vibratoire, chaque monde, eh bien, a sa, sa propre définition de la vie. Ce pourquoi on, on nous demande traditionnellement dans toutes les, les grandes cultures spiritualistes du monde, eh bien, de, de travailler sur nous, d'être de meilleurs êtres humains.
To dlatego tradycyjnie prosi się nas we wszystkich wielkich kulturach spirytystycznych świata, abyśmy pracowali nad sobą i byli lepszymi istotami ludzkimi. To, czego pragną wszystkie tradycje, religie, to po prostu uszlachetnianie naszej świadomości, dopuszczenie do głosu naszego serca, abyśmy mogli syntetyzować naszą duszę z coraz bardziej świetlistymi światami, z coraz bardziej świetlistymi kanałami istnienia.
C'est ce que veulent toutes les traditions, toutes les religions. Hein. Eh bien, c'est tout simplement pour affiner notre conscience, laisser parler davantage notre cœur et de façon, eh bien, à syntoniser notre âme avec des mondes de plus en plus lumineux, avec des canaux d'existence de plus en plus lumineux.
To nie tylko trzeba czynić dobro, aby czynić dobro, to raczej bądźcie lepszymi istotami ludzkimi, aby mieć dostęp do kanału życia, do coraz lżejszych kanałów życia, gdzie pojęcie szczęścia i pojęcie radości są coraz bardziej namacalne.
C'est pas juste, oh ben, il faut faire le bien parce qu'il faut faire le bien. C'est soyez de meilleurs êtres humains pour avoir accès à un canal de vie, à des canaux de vie de plus en plus légers, où la notion de joie, la notion de bonheur est de plus en plus palpable. Quand on part, on ne choisit pas sur quel niveau, dans quel monde vibratoire on va se coucher.
Kiedy odchodzimy, nie wybieramy, na który poziom wibracyjny się przenosimy. Odchodzimy z tym, czym jesteśmy, czyli z tym, co najbardziej rozwinęliśmy w sobie nie tylko w czasie naszego życia, ale również w czasie naszej śmierci.
On part avec ce qu'on est, c'est-à-dire ce qu'on a développé le plus en soi, non seulement pendant notre vie, mais au moment de notre mort.